Dzień dobry, Magdalena Chowańska, Biuro MEROSS Nieruchomości. Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Łysiec, gmina Starcza, około 15 km od Częstochowy. Mam tutaj dla Państwa do zaprezentowania dom z rynku pierwotnego w stanie deweloperskim, usytuowany na działce 916 m2, natomiast budynek ma powierzchni 124 metry. Zapraszam do środka. Wchodząc do domu mamy tutaj ustawny wiatrołap z miejscem na szafę w zabudowie. Pokażę teraz Państwu część dzienną. Znajdujemy się w przestronnym salonie z ogromnymi przeszkleniami. Tutaj mamy wyznaczoną przestrzeń na aneks kuchenny w zabudowie, możliwość zrobienia świetnej wyspy. W salonie mamy przygotowane miejsce pod kominek, możliwość zawieszenia telewizora w tym miejscu. Natomiast tutaj może stać świetny narożnik. Wyjście na taras z świetnym widokiem. Zwłaszcza, że dzisiaj mamy świetną zimę. Pokażę teraz Państwu resztę domu. Tuż obok salonu mamy toaletę dla gości po mojej prawej stronie. Natomiast w tym miejscu znajduje się łazienka z możliwością zamontowania wanny oraz prysznica. Tutaj znajduje się pierwsza sypialnia. Tutaj kolejna i jeszcze jedna z wyjściem na taras.
Idąc dalej w kierunku garażu, który znajduje się za mną, mamy pomieszczenie, które świetnie nadaje się na garderobę. Jest możliwość tutaj zamontowania sporej zabudowy, ukrycia w niej pralki i suszarki. Za mną natomiast znajduje się garaż jednostanowiskowy. W tym miejscu również mamy kotłownię. Niestety nie zaproszę Państwa do środka, bo jak to w stanie deweloperskim nie mamy oświetlenia. Podsumowując, mieli Państwo przyjemność zobaczyć dom w miejscowości Łysiec, gmina Starcza, 15 km od Częstochowy. Dom z trzema sypialniami, salonem z aneksem kuchennym, toaletą dla gości, łazienką, garażem jednostanowiskowym na dużej działce z przepięknym widokiem, a w samym domu mamy naprawdę duże przeszklenia, dzięki czemu mamy tutaj naprawdę jasno. Jeśli chcielibyście Państwo zapoznać się ze szczegółami bądź umówić się na prezentację, zachęcam do kontaktu pod numerem 730 380 372. Bardzo dziękuję. Magdalena Chowańska, MEROSS Nieruchomości.